Dobra, mamy tutaj koronę od Jelcza, czyli na żabki. Pękła nam ta oto szpilka i właśnie ją będziemy wymieniać. Tutaj już mam po prostu przygotowane nówki sztuki dziesięć dziewięć i myślę, myślę, że wymienię tylko tą, która jest pęknięta. Inne przeglądałem, czy nie są jakoś tak krzywe, no, ale, ale w miarę są jeszcze ok. Wiem, że był problem ogólnie z dokręceniem tego, bo jak myśmy jechali, mm, odbierali auto z Sochaczewa, to praktycznie mieliśmy niedokręcone w ogóle koła na moście napędowym, dopiero były dokręcane przez nas tam na tym podczas odbioru, bo Sochaczew podmienił nam koła przed przetargiem na gorsze, nie? No bo na zdjęciach na T W B on miał idealne na moście napędowym. Dobra, było tak, że wymieniłem z Łukaszem tą jedną szpilkę. Całość prezentuje się to teraz tak. Nowiutka sztuka. Tylko zauważyliśmy, że szło pęknięcie w tym oto miejscu na koronie. No szkoda było ją wyrzucać. Pęknięcie nie było jakoś takie, że, że chodziło, czy tam ten, znaczy w sensie, że się ruszało. Było, dochodziło mniej więcej do połowy spawu, nie? No to wziąłem dość dobrze, sfazowałem po dwóch stronach, na drugiej stronie tylko tyle, bo tylko dotąd, dosz-, yy, tylko dotąd doszło. Sfazowałem po dwóch stronach dość głęboko i obspawałem zwykłą elektrodą, dość dużym prądem, także to powinno być dobrze. Łukasz teraz maluje właśnie nadkola, a ja wam pokażę mniej więcej, jaki był problem w Jelczu w tym roku. Eee, dobra, więc yy, włożyliśmy akumulatory w tym roku i po nabiciu, znaczy przy, przy próbie nabicia powietrza, tak jak pokazałem na poprzednim filmie, szczelił nam ten oto ładny czarny wężyk, który tutaj jest. Został już przeze mnie pospawany. Także jest szczelny, to znaczy auto podniosło się, nabiło powietrza, jak podpiąłem mu kompresor Van A W. E, drugim problemem było to, że nie chciało nam podpuścić hamulec na, e, na moście napędowym, ale to, to się już praktycznie samo naprawiło po kilku mocniejszych depnięciach. Problem jest z przewodami paliwa, jak, jak w tamtym roku. To znaczy wiedziałem, że one szczelą, bo on tu już ciekł troszeczkę rok temu, ale mówię, w przyszłym roku się zrobi. No i szczelił nam podczas jazdy po polach ten oto przewód, ale niestety jeszcze przewód od powrotu jest do wymiany.
Gdyż w tym oto miejscu zbiera się pełno ropy, a on cieknie właśnie tam, gdzie jest łączony ten elastyczny na tej opasce. Łukasz w tej chwili kończy malowanie nadkola. Ogólnie nadkola mi się bardzo podobają. Chciałbym mieć takie w szesnaście osiemnaście. Idzie chlorokauczuk. Wczoraj poszła minia, dzisiaj idzie chlorokauczuk na czarno. Pomalujemy od razu piastę, koronę i felgę, tak żeby to w miarę miało jakoś ręce i nogi. I znaczy piastę, zwolnicę, nie? I może jeszcze się uda przed moim wyjazdem do roboty yy, przejechać po drodze. Ogólnie jeszcze chcę wam powiedzieć, że stanie na dworze, bo te auta cały czas stały w garażu w Sochaczewie, yy, szkodzi dość mocno, bo yy, z drzwi od wiatru odpadł taki oto płat z ocynku, także to też musimy pomalować. Zrobić te bąble tutaj w miarę, w miarę tutaj, gdzie powyskakiwały na drzwiach. Bo no niestety, ale stanie nad podchmurką mu trochę nie służy. E, udało nam się poskładać już całość, felga pomalowana. Żabki by pasowało jeszcze podmalować, bo nie chciałem malować, żeby po prostu łapy się nie brudziły. Są poznaczone tutaj, czy nam się koło nie obraca. Ta jedna jest nowa i nowa szpilka, stara się chyba tylko została nakrętka. Żałuję, że nie wymieniłem tych nakrętek, bo niestety dwie, dwie nakrętki bardzo ciężko idą, także kluczem półtorej metra trzeba było ciągnąć. Mój pneumatyk go ich nie dał rady dociągnąć, ale tak to wygląda. Także maszyna chodzi.